Hej, cześć, siemano wam wszystkim z tej strony tivolt i witam was w kolejnym odcinku Mass Effecta. Jest piątek 9... Cholera, tym razem się miesiące pojebały. Jest piątek 9 marca, Dziś teraz jest godzina 13, więc jakieś 12 godzin temu była oficjalna premiera na Originie, ale ja już mam w tą grę przegrane 17 godzin, ha ha ha, jestem zajebisty. Zobaczmy maile, żadnych nowych maili, ale ta laseczka powiedziała nam, że doktor Chakwas chce z nami pogadać, tak więc zejdziemy do laboratorium medycznego i porozmawiamy z nią. Ja sobie w tym... O, Garrus. Odpalę stoper.
Shepard. Hell of a day. Udina loses his mind, the Citadel almost falls, and you almost had to put down a friend.
Got a little tense there.
I heard what happened. If it had come down to it, could you have pulled the trigger?
Nie sądzę.
I don't see how. We start killing our friends and war turns into murder.
But it doesn't always give us the easy way out, does it? At least Ash didn't have to join Kaidan.
Let's hope he's looking out for us. This was his fight, too.
Aha, to jest taki memorial, gdzie martwi bohaterowie są wypisani zapewne. Tutaj nikt ze mną nie chce gadać przy tym stoliku. Nie przyjmiecie mnie na kawę, na ciasteczko, nie lubią mnie. Zero lepsze.
Hello again, Shepard.
We'll talk later, Liara.
Nie chcesz...
Of course.
Taka opcja, idź z nią do łóżka. <laughs> Zmiany ruchu, bla bla bla. O Jezu, nagranie senackie. O Jezu, tyle tego. Jeżeli chcecie, to spróbujcie spauzować filmik i to przeczytać. Ja aż wątpię, żeby ktoś oglądał całe to. Zagrajmy, żeby się przekonać o fabule.
Commander, an opportunity has come to my attention that may interest you.
What's going on, Doctor?
Refugees arrived at the Citadel recently in possession of military-grade medical supplies and equipment. In reviewing our inventories, I determined we have an excess of medical supplies to treat contagion, exposure, and malnutrition.
They're equipped to help injured soldiers, and we have supplies to help suffering refugees.
Precisely. Perhaps you could ply your charms to broker a trade.
Zajmę się tym.
I'll find the refugees as soon as I can.
Speak with Tactus. Many of the refugees near the Citadel docks look to him for leadership.
Kaktus. <laughs>
Thank you, Commander.
Shepard, porozmawiaj z kaktusem.
With access to their equipment and materials, I believe I could increase the effectiveness of our Medigel.
Jej! Stara kobieta. A, oczywiście, że mam nowego questa w Cytadeli. Tak, dajcie mi miliard questów. Czemu nie? Tivolt wszystko zrobi. God damn it. Co mamy w tych pokojach? Cokolwiek ciekawego. Chcę iść do tej laski reporterki. Może ona ma mi coś do powiedzenia. Wrzucili ją do maszynowni. Co za kurde wredni ludzie. Zawsze taki sam.
Nope.
Commander, I've got some questions about the coup, but I'm online with my producer right now.
Gówno mnie to obchodzi. Rozmawiaj ze mną. Aha, w mojej kabinie? Ty, rzeczywiście, miałem iść do kajuty i kogoś tam sobie przywołać. Zapomniałem, a kiedy ja to miałem zrobić? O Jezu, o Jezu. Kogo ja tu mogę przywołać? Traynor. To zaprośmy ją. Prześpijmy się z nią.
Traynor, if you're not doing anything, I've got a few hours free. Would you like to come up?
Mrał.
Your cabin is gorgeous. I've seen apartments smaller than this.
A, to z tą jeszcze.
Well, Commander, ready to play?
<laughs>
Play?
I picked up a chessboard on the Citadel. GUI interface, not nearly as nice as real pieces, but this takes up less space. And I recall you delivered something that closely resembled a challenge.
Nie.
So, interested?
This is a trap, isn't it?
I'm just a simple lab scientist, Commander. I'm sure your real-world expertise will give you an edge.
<laughs> Przespałaby się ze mną, byłoby po problemie, a ta szachy.
Ha!
Oh, come on!
Oburzony jest.
<laughs> My word, Commander. It's almost as though you wanted to spare your pawns the indignity of living under my regime.
In real life, that tactic would have worked.
Well, in real life, one doesn't move on an 8x8 square grid.
You know what I mean. The pawns are infantry. A good infantry line, like the Krogan, can take a charge like that.
That reminds me of a joke. What's the difference between Commander Shepard and a Krogan? One is an unstoppable juggernaut of head-butting destruction.
Cycki.
And the other doesn't have a smart-ass comm officer to keep him in line.
Ooh, that's even better than the number of testicles punchline.
<laughs>
I'm glad you didn't run back to the lab, Traynor.
Thanks. So, rematch?
Dajcie mi opcję przespania się z nią.
Hell yes.
Nie interesuje mnie granie w szachy. Come on! Co za gówno. Ciekawe, czy jakbym był bardziej brutalny, to by się udało.
Traynor, can you send Diana up? She wanted an interview.
Right away, Commander.
Ready for a chat, Commander?
I'm ready.
Commander, it's no secret that Council Space has suffered some serious losses to the Reapers lately. Now Cerberus has struck directly at the seat of our government. If something as small as a human terrorist organization can hit the Citadel, is anywhere safe?
Cerberus has limited resources. This coup attempt was likely the best they could do, and it cost them a lot of money and troops. A little fear is understandable, but it can't paralyze you.
Ja ich zabiłem.
They've failed as many times as they've succeeded.
But humanity has lost its counselor. The Alliance Parliament is destroyed, and the Prime Minister's dead. The line of succession is getting pretty short. How long do you expect any new Alliance administration to last?
Leaders will rise. You can't lose hope.
Our enemies won't rest until they've taken the last human being. Until then, we're not beaten. Right now, it's everyone's duty to step up.
All right. Now a question from Thessia. Commander, during your tribunal, some said you had Cerberus ties.
O Jezu.
Thanks for your time, Commander. This is Diana Allers for Battlespace. Good night, and stay strong. Be careful, Commander. You keep feeding me like this, and I'll follow you home.
Looks like you already have. What happens now?
You gave me a good interview, Commander. That's all I need.
Nie!
Good night.
O! Me gusta. Me gusta langusta. Kogoś Jamesa. Dobra, zaprośmy Jamesa, pogadajmy sesji.
James, I've got some time if you want to talk privately.
Czas na seks. Nie, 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 w żadnym wypadku. Ah, yeah.
Hey, man, how's it going?
Loco.
Good, James. You?
Good, good.
How's your penis? <laughs> Nie, bez przesady.
Wow. So this is what I can look forward to when I get my own command.
You want your own ship, Vega?
Yeah, maybe one day, when I'm old and I can't fight worth <laughs> shit anymore.
You just come up here to make fun of your commander?
Sorry, Loco. I guess maybe I got some things on my mind. I wanted to get your opinion on something.
Shoot.
What did you do when they asked you to join the N7 program? I mean, was it a no-brainer for you, or did you think about it before accepting?
The N7 program is a big deal, but it's also a big commitment.
I hear that.
You get the best training, best equipment, best assignments.
And they expect the best in return.
Yes, they do. Why you asking?
Well, even all the shit that's going on, somebody somewhere managed to track me down and forward an N7 commendation. It's dated the same day the Reapers attacked Earth.
You don't sound too thrilled.
Well, aside from the fact that there won't be an N7 program if we don't win this war, being a soldier's the only thing I've ever been really good at. And not 'cause I try. Hell, I'd have kicked my ass out years ago. Last time I had a command, I lost almost everyone, and they promoted me for it. I guess I'm just not sure if I'm ready to lead again. I don't know if I want that responsibility.
Czyli program N7 to jest rekrutowanie dowódców? Coś takiego, tak by to wyglądało.
You mentioned that before. What went wrong?
What didn't go wrong?
We were out on patrol, checking on some strange readings. Then the Collectors hit. But they hit the colony first.
On się zaraz rozpłacze.
By the time we got back, most of the colonists had been subdued or abducted, including our CO, Captain Tony.
So you were in charge.
Yeah. We laid low for a bit, waiting for a chance to strike, but before we could, we were betrayed. One of the colonists turned out to be a Cerberus spy working with the Collectors. I had no choice. I killed him and destroyed the Collector ship. But it got ugly. We lost most of the colonists and all but one of my squad. Not exactly a textbook operation.
You can't blame yourself for being put in a tough situation. And if you were promoted, then something must have gone right.
Sure, but
If you'd saved them all, would things have worked out better?
I don't know. I don't think so.
The right choice is usually not the easy one.
Yeah. Did you know that before you joined the N7?
Yeah. That's why I was asked. And it's why they asked you. There's not a single N7 that hasn't sacrificed, either themselves or their soldiers at some point.
So you think I should accept?
Czekajcie, dajcie mi chwileczkę. Uwaga, uwaga, chwila. Nadal tu jestem, nadal tu jestem. Czekajcie, czekajcie. Strasznie mnie ciekawi, czy możliwe by było granie na padzie. Zaraz to stestujemy.
Assuming we survive this, that's a no-brainer.
Chociaż chyba słyszałem, że jeżeli się gra na PC, to się nie da tak łatwo ustawić pada.
You're a damn good soldier. Don't waste that opportunity.
I'll think about it. Seriously. If you don't mind, maybe don't mention this to anyone else.
Of course not.
Powiem wszystkim! <laughs> Ha, ha, ha.
I think I better get back to the hangar. Things here, it's a little too soft for me.
Powiem wszystkim.
The weather's a lot harder than it looks.
I'll take your word for it. Thanks again, Loco.
Anytime.
O, zaktualizowano zasób wojenny. Muszę pamiętać o tym, żeby sobie tutaj zapraszać tych ludzi, ponieważ jak widzicie, okazja do pogadania jest może jakiś seks z jakąś laską. <laughs> Czekajcie. Opcje. Konfiguracja klawiszy. Nope, nie pozwolą mi. Właśnie tak, albo o Alanie, albo o Mass Effectie czytałem. Jeżeli grasz na PC, grasz na klawiaturze i chyba to jest właśnie jednak Mass Effect. Dobra, dobra, dziwki. Co by teraz czymś się zająć? Niczym. Na pewno wydurwiamy stąd, bo nie ma już z kim gadać. Trololo, trololo. Gdzie by sobie zjechać? Gdzie by sobie zjechać? Yo, yo, yo. Chodźmy do hangaru. O nie, to już byłem. Bez sensu. Może jakieś upgrade'y kupię? A co ja się będę? A co ja się będę?
Nie mam do czego upgrade'u kupować. Ciągle używam praktycznie jednej broni. O, wyupgrade'owałem na fulla tamtego. No nie mam co upgrade'ować tak naprawdę, bo no wiecie, no. Weźmy to, zupgrade'ujmy sobie. O nie, jest na full. Trololo. A, czekajcie, Shuriken. Shurikena też zupgrade, no koniec Shurikena. Kurwa, siekacz, jak on wygląda? Siekacz, jebacz, jebacz, siekacz. Jebać, siekać. No, wiadomo, wiecie, o co mi chodzi. Lol, mogę wziąć Predatora i tylko 9% mi się zmieni cel, zmieni prędkość napierdalania. Tak więc tak też zrobię. Lufa dużego kalibru 2. Tutaj jeszcze celownik chyba mieliśmy, tak, celownik 2. Dobra, weźmiemy sobie ten pistolet, tak, dla picu. A tutaj też sobie tego zupgrade'owałem całkiem, patrzcie, no 176%. No weźmy to sobie może. Ultra lekkie elementy. Dobra, weźmy ultra lekkie elementy, żeby nam nie ciążył za bardzo. Co to jest? Przy każdym strzale jest 25% szansy, że nie zostanie zużyty pochłaniacz ciepła. To ciekawe. Nie, weźmy sobie lufę dużego kalibru. No, proszę bardzo, mam 3 bronie i 176%. Tak to może być. A jeszcze chcę tutaj zobaczyć do... No zobaczmy, czy znajdę coś do pistoletów. O, lufa dużego kalibru do pistoletu, proszę bardzo, kup. Przewód termiczny, o. To jest to gówno, którego potrzebował gościu w maszynowni może. Zobaczymy, jak tak, to bardzo fajnie. Zbrojownia Cipritine. Stabilizator do karabinu szturmowego. Oh yeah! Oh yeah! Naramienników nie potrzebuję. Interfejs strażnik, bla bla bla. Biuro zamówień widm. No tutaj to są precyzyjny celownik do szturmowego, ładnie. Szkoda, że tylko dwa upgrade'y mogę dać. Znaczy, to jest dobry pomysł, ale czy to jest dobry pomysł, nie wiem. Kupmy sobie celownik trójeczkę. Pistolet lufa dużego kalibru, o ja jebę. Ja jestem tak bogaty, że mnie stać na kurwa wszystko. Ha ha ha. No. Kasa Fabrication. Groma sobie mogę kupić. Pieprzyć groma, chociaż pamiętam go chyba z dwójeczki. Ulepszenie magazynu zapasu. O, dużo tutaj, a te modele. A chuj, model pancernika, model myśliwca, model Kodiaka, trololo. Szastam kasą! To już patrzyłem chyba. Sklep Sirta. Zasobny niepotrzebne. Ryba koi. A chuj, kupuję ryby.
Trololo. <laughs> A co ja robię? Kupuję ryby. Kanala Export. Zaawansowany celownik. No nie, no nie. Państwowy skład broni. Na co mi państwowy skład broni? Nic tu ciekawego nie ma. Dobra, okej. Cofamy. Całkiem grube tutaj upgrade'y siadły chyba, nie? Zobaczmy. O, lufa, o. Będę korzystał tylko z pistoletu, o. Mogę też zrobić tak, mogę wypierdolić to. A tutaj na przykład dam radę sobie pierdolnąć zamiast ultra, ultra lekkich materiałów w takim razie. Czekajcie, damy sobie na razie ulepszenie magazynka, ale dam sobie tak naprawdę, kupię sobie celownik, bo gdzieś chyba widziałem ulepszony coś do pistoletu maszynowego, PM, PM, patrzcie, patrzcie, czy gdzieś PM widzicie, odprowadzacz ciepła, nie. W ogóle biuro zamówień win, tutaj był jakiś dobry pistolet, znaczy, nie, to jest chyba pistolet ciężki, a to sobie uzbieram w końcu. Coś tu do odprowadzacz ciepła, nie. Luneta do PM? Dobra, chuj, chuj, chuj. Czekajcie, co ja tutaj w ogóle mam do tego pistoletu maszynowego? Już wrzucone w tej chwili. Zwiększenie damage'a. Odprowadzacz ciepła. Dobra, znajdźmy dobry odprowadzacz ciepła i dobrą długą lufę. O, tak to ujmę. Lufa dużego kalibru do P. O, proszę bardzo. Model Cytadeli, ja też. A co? 170 tysięcy jeszcze mam, no bitch, please. Ja patrzę po PM, czy gdzieś będzie PM. Ulepszenie magazynka to chyba nie. Kurwa, już tu byłem. I tak wiem, że płacę więcej, jak kupuję stąd, ale bez przesady nie będę biegał po całej Cytadeli i szukał tych sklepów. No bitch, please. Tutaj też już kurwa byłem. Zapominam, który już sprawdziłem. To też... Mamo, ja jebę. Odprowadzacz ciepła. Tego miałem szukać? Nawet nie wiem. Dobra, chyba już są całkiem wykoksane. Ja to robię, żeby po prostu sobie modyfikować rozgrywkę, wicie, rozumicie. Dobra, zrobimy... Damy radę z nim pogadać?
That last job with Tuchanka was intense.
Nope.
I tried providing air support, but the sky was so full of Cerberus, it was like someone kicked
Dobra, okej, szybkie ciachnięcie. Ciach! Ciach! I już jesteśmy z powrotem. Czas się wybrać na misję. Naciskam E zamiast W. Mam tam chyba jakieś poboczne misje, które sobie teraz wykonamy w takim razie. Wznowię sobie stoper. I zajebiście. Mapa. Poproszę mapę. Dobra.
Skok! <laughs> Musiałem się zdecydować. Dobra, tutaj mamy coś do zrobienia w Cytadeli. Zawsze mam coś do zrobienia w Cytadeli. Chodźmy tutaj, kolonia Asari. Odszukajmy byłych tych naukowców. Zobaczymy, co tam damy radę zdziałać.
Signal confirmed.
Uuu, signal confirmed. Wejdźmy sobie. Ciekawe, czy uda się spierdolić przed żniwiarzami, wątpię. Pewnie nas zamordują i skończy się ratowanie świata. Tak, wiem, że mogę obracać planetą bez skanowania, ale nie chce mi się. Kredyty. No i proszę bardzo. Właśnie wydałem w chuj kredytów, ale cóż. Słuchajcie, tutaj będzie benzinen. Tyle ryb kupiłem, ja jebę, mamo. 100% zasobu. No i to mi się podoba. Ciekawe, czy będzie tutaj coś oprócz naukowców. Nope. Tutaj? Nope. Nope. A tutaj tak na koniec? Nie ma. Są tylko naukowcy. Dobra, przeskanujmy i znajdźmy naukowców. A nie, już mogę lądować. No to gitesik. Teraz kogo sobie weźmiemy? Cholera, dalej mam... O! Ashley! Who do we have here? Okej, to bierzemy Ashley, którą przerobili na gównianą seksbombę. I weźmiemy sobie też Garusa. Niech będzie Garrus. Akceptuj. W ogóle któryś z was mnie pouczył, że jeżeli chcesz, by oni używali swojej drugiej broni, to muszę im powiedzieć, żeby to zrobili. A no to ja wam mówię, przepraszam, myślałem, że oni sami będą jej używać, tak więc sorry, sorry. Damy ci mściciela i wykurwiste upgrade'y, takie jak to. Oraz to. Proszę bardzo, zatwierdź, a do tego nie mam jakichś lepszych. Siekacz, modliszka, żmija. Siekacz. Co takiego jest niesamowitego w siekaczu? Ma boską pojemność. Na chuj komu pojemność? Dobra, jak będzie ta modliszka. Na pewno mam jakieś upgrade'y ciekawe. Te, które są na wyższych poziomach. O, proszę bardzo, upgrade damage'a. To lubię. Zapasowy pochłaniacz. Niech będzie. Okej, to było wszystko, jeśli chodzi o Ashley. Ty masz tego jebacza, co? Nie, dajmy ci zwykłego mściciela. I te wykurwełe upgrade'łe. Proszę bardzo, a tutaj... Po co ci ten celownik? Dajmy ci wydłużoną lufę i moduł koncentracji. Jesteś ustawiony. Ja mam pistolet i pistolet maszynowy, bo mi się tak po prostu podoba. Okej. Ja mam 4 punkty do wydania. Na co bym to chciał wydać? Może tutaj. Wydajmy to tutaj. Premia... Ach chuj, premia do reputacji. Kompletnie nie miałem zamiaru taką ścieżką i żeby premia do reputacji była.
No ale cóż. No, <laughs> nie wiem, po co mi taka premia do reputacji, może będę miał więcej spraw rozwiązać za pomocą, wiecie, no mojego tego jebanego amunicja dysrupcyjna. Dokokszmy i do tak, żeby mogła dać nam. Ojej, kolejne poziomy, no to dawaj tutaj, o. To będzie twój konik, amunicja dysrupcyjna. Granat Inferno, to też jest spoko umiejętność chyba. Strzelec wyborowy, proszę, tutaj. Oficer przymierza, co ci to daje? Wszystko ci to daje. No to bierzemy, bierzemy. Strzał wstrząsowy, a też ci damy. 3 punkciory, to ci starczy na jeden upgrade. Na co by ci daje? Może strzelec wyborowy. Wydłuża czas trwania. Aha, to jest tryb, który się aktywuje. Dobra, myślałem, że to pasywka jest. 6 punktów! Cholera, ten ma drążącą, niepotrzebnie mi wydałem tyle tego. A to jemu po prostu nie będę upgrade'ował do tego poziomu. I tyle. Mina zbliżeniowa, strzał wstrząsowy mu dajmy. 3 punkciory, co? No to kij. To pooszczędzamy i mu potem jebnięcie damy to takie przeciążenie, o.
What's the word? Do we know how long these scientists have been holed up out here?
Not much in the mission brief.
Kocham tą zbroję.
Sir, I'm picking up chatter from a Cerberus squad engaging the supply depot.
Engaging the scientists?
And if I'm reading it right, sounds like more troops are on the way.
Okay, set us down, then get out of here. I need these scientists alive.
Przyszedł czas się ponapierdalać. Bosko to wygląda. Ja pieprzę, czemu się nie schowałaś? Jacob! O, co my tu mamy? Nasz kolega z drugiej części Mass Effecta, Jacob. Który był biotykiem, z tego co pamiętam. Czy, nie wiem, czy głównie biotykiem, ale chyba tak. Kogo my tu mamy? Leci, kurwysyn. Ale ich rozdupcymy. O, ale ich rozdupcę. To jest nasz kolega, którego myliłem ciągle z Jamesem. Jacob. Bohaterski murzyn.
No wonder Cerberus abandoned this place. It's free.
Zamieńmy sobie tą broń na ten.
All right, just keep moving.
Czy ja mam dobrą czułość myszki ustawioną? Dobrą, a jest, nawet mi się wydaje, że jest zdeczka za duża.
What did these people do to bring this down on their head?
Ja jebę, mamo! Jaki to ma damage? Jeszcze z tym celownikiem. Kurwełe. Nie spodziewałem się tego nawet.
Tam są... Alalalala! Szmato już go nie ma. Te pistolety mogę ich rozwalić wszystkich na po prostu drobną miazgę. Idziemy. Push! The push the baby! Woo! Pierdolnij tam przeciążenie. Dobrze. Jak ten pistolet szyje. Nieprawdopodobne. Woo! Boski pistolet, naprawdę. To jest pistolet Boga. O, awans. <laughs> Mam tu na jakiegoś ciekawego upgrade'a? Nie, mistrzostwo biotyczne sobie teraz upgrade'owałem. God damn it! Nie, to poczekamy. Ja czekam na upgrade osobliwości. Przecież tutaj o, obrażenia w powietrzu zadaję. To będzie zajebiste. Może wtedy podwyższę poziom trudności. Chłe, chłe, chłe. Albo zrobię to już teraz, bo zdeczka jest za łatwo, wiecie? Rozgrywka, poziom trudności. Bum, twardziel. Zobaczymy, jak mi teraz będzie szło. Znów. Mówię ci, rozpierdol to Garrus. Nie ma pylona tarcz, nie ma tak dobrze. Spoko, ziomy. Jacob, to ja, nie poznajesz swojego tatuśka. Who's your daddy?
Jacob? How bad?
I'll live.
Obrzezali mnie!
Think.
Co ja gadam? This is Bryn, come in, yo.
This is Commander Shepard of the Alliance. The enemy is clear for now. Open the door.
It's okay, Bryn.
Wszyscy zginęli oprócz niego, jasne.
Jacob. Oh my God.
I'm all right. The others didn't make it.
What are you doing here?
I'm supposed to be protecting these people from the Illusive Man and his attack dogs.
Are they gone?
For now, but they'll be back. Sure you're okay?
Yeah, I'll walk it off. Save my life one more time and I'll start owing you.
This one's on the house.
Hey, yo. Good to see you too.
Staying out of trouble.
This is Her name is Cole. She's in charge.
Tell me what's going on. Intel says you're Cerberus.
We're all ex-Cerberus. Scientists mostly.
Civilians?
Niewidzialny Garrus.
Call us refugees. If we hadn't run, we'd be dead.
Why does the Illusive Man want to kill you?
Our stories are different, but the themes are the same. We were each using information from the collector base to work on the different components of a larger tech. After someone completed their component, they disappeared. No bodies, just gone. As we progressed, we started feeling like we were signing each other's death warrants.
The Illusive Man doesn't mess around. If he can't control it, he'll destroy it.
The brain trust here has to be a significant loss for him.
You had to know they were going to find you.
It's a pretty smart bunch. We covered our bases.
But the Illusive Man is one tenacious bastard.
Time to evacuate.
Agreed. Just need to get the AA guns on the roof back online. Cerberus is jamming them somehow. With those guns down, Cerberus will just blow our escape shuttles out of the sky.
Might be the network link.
I'll check and meet you upstairs.
Jacob, you should get that wound looked at.
Medigel.
I'm good. I mean, I will.
Commander, I should see to my people. Join me upstairs when you can.
Jacob Taylor, way out here. That's a surprise.
Mogę sobie pochodzić. Co z tym Garrusem? Chryste panie, niewidzialny Garrus. To było komiczne. <laughs> Dobra, okej, akurat jesteśmy w takim momencie, kiedy sobie mogę chodzić, nic się konkretnego nie dzieje, tak więc skończymy ten odcinek i powrócimy w następnym z dokończeniem tego questa. W takim razie, bye bye.